Witam Was serdecznie, nazywam się Przemek Malec. Pewnie większość z Was zna mnie z magazynu łowieckiego Darz Bór. Właśnie skończyłem polowanie dzisiejszego dnia, sprzęt już zapakowany do samochodu. Wracam do domu, a właściwie do biura, przygotować się na kolejny wyjazd. Tym razem na targi Hubertus Expo 2016 w Warszawie. Te targi to największa tego typu impreza w Polsce. Będziecie mogli tam zobaczyć największych i najlepszych producentów broni, amunicji, optyki, jak chociażby Blaser, Zeiss, Browning, Anschutz, Antonio Zoli, Swarovski. Wszyscy najwięksi będą w Warszawie. Co fajne, 2 tygodnie po targach IWA nowości, które były prezentowane w Norymberdze, znajdą się w Warszawie. Nie może Was tam zabraknąć. Będziemy tam także my z naszym magazynem. Będziecie mogli zobaczyć nas na żywo, porozmawiać z nami. Będę prowadził kilka konkursów, w których będziecie mogli wygrać wspaniałe nagrody. Konkurs budowy zwyżek, konkurs Porozmawiaj z dziką kaczką, a także inne konkursy, które w ciągu dnia, w ciągu tych kilku dni będą przewijać się na scenie i wokół sceny. Będzie można zdegustować dziczyznę, będziecie mogli wziąć udział w warsztatach prowadzonych przez Krzysztofa Lechowskiego.
Napisze, tak, w jakimś medium, że
To wszystko w dniach 18-20 marca 2016 roku.
Jest to mięso, które
A teraz, jak zwykle, mamy dla Was specjalną propozycję. Zawsze mamy kilka wejściówek na różnego rodzaju targi, na których jesteśmy obecni. Tym razem mamy ich aż kilkadziesiąt. Przekonajcie nas, że to właśnie Wam powinniśmy wręczyć takie zaproszenie, a będzie ono czekało na Was w biurze targowym. Wystarczy, że napiszecie do nas maila na adres targi@darzburtv.pl i przekonacie nas, że powinniśmy to zaproszenie wręczyć właśnie Wam, że to Wy powinniście być na tych targach. Na Wasze maile czekamy do 17 marca do godziny 15. Po tym czasie wyślemy do każdego zwycięzcy specjalny mail, w którym powiadomimy go, że wygrał, że jest szczęśliwcem. Pamiętajcie, aby w mailu było Wasze imię i nazwisko. To jest naprawdę bardzo ważne. Bez tego nie wejdziecie na targi. No cóż, wystarczy tego gadania na dziś. Widzimy się na targach w Warszawie, a gdybyście chcieli zobaczyć bliżej też nasz wehikuł, którym poruszamy się na co dzień, będzie oczywiście też taka możliwość. Do zobaczenia w Warszawie, 18-20 marca, Hala Marsa, Warszawa. Trzymajcie się, Darz Bór.